Środa, 12 października, Mateusz Przyborowski, zaczynamy INFO Płońsk. W minioną niedzielę w Polsce odbywały się wybory parlamentarne. Obowiązek wyborczy w powiecie płońskim spełniło zaledwie 38% mieszkańców. Wyniki tegorocznych wyborów są dość ciekawe, bowiem w powiecie płońskim w przeciwieństwie do całego kraju wygrało Prawo i Sprawiedliwość.
Najwyższą frekwencję zanotowano w Płońsku. Tam zagłosowało ponad 47,5% mieszkańców. Najmniej osób udało się do urn w gminie Naruszewo, zaledwie niecałe 29%.
W powiecie płońskim wygrało Prawo i Sprawiedliwość, które otrzymało blisko 35,5% głosów. Na drugim miejscu znalazła się Platforma Obywatelska, trzecie jest Polskie Stronnictwo Ludowe, a następnie Ruch Palikota, Sojusz Lewicy Demokratycznej, Polska jest Najważniejsza i Polska Partia Pracy Sierpień 80. Indywidualnie zwyciężył Waldemar Pawlak z PSL, 10,5% głosów. O 0,2 mniej uzyskała Julia Pitera z PO. Na podium stanął jeszcze Wojciech Jasiński z PiS, 10%. Zupełnie inaczej głosy rozłożyły się w Płońsku. Tu zwyciężyła Platforma Obywatelska, a do tego sukcesu przyczynili się Andrzej Kamasa, który zdobył ponad 16% głosów, i Julia Pitera z ponad 13% poparciem. Na drugim miejscu znalazł się PiS, z którego najlepszy wynik uzyskał Wojciech Jasiński. W dalszej kolejności znalazły się Ruch Palikota, PSL, SLD, PJN i Polska Partia Pracy Sierpień 80. W gminie miejskiej Raciąż wygrało Prawo i Sprawiedliwość z prawie 10% przewagą nad PO. Natomiast w gminie wiejskiej ta przewaga okazała się czterokrotna, a między te dwie partie wskoczyło PSL z blisko 31% poparciem. W Baboszewie, Dzierzążni, Naruszewie, Czerwińsku nad Wisłą, Jońcu, Nowym Mieście i gminie Płońsk podium wyglądało tak samo. W gminie Załuski wygrał PSL, który zdobył blisko 36% głosów, przed PiS-em i Platformą. W Sochocinie zwyciężył PiS, drugie miejsce zajęła Platforma, a trzecie PSL. W powiecie wybory do Senatu zdecydowanie wygrał kandydat Prawa i Sprawiedliwości Jan Maria Jackowski z 33% poparciem. Taki wynik dały mu cząstkowe zwycięstwa w mieście Raciąż oraz gminach Płońsk, Raciąż, Baboszewo, Dzierzążnia, Czerwińsk nad Wisłą, Joniec, Nowe Miasto i Sochocin. W Naruszewie pierwszy był Henryk Antczak z Polskiego Stronnictwa Ludowego, a w mieście Płońsk Krzysztof Jakubowski z PO. Z okręgu Płocko-Ciechanowskiego w Sejmie siódmej kadencji zasiądzie czterech przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, trzech Platformy Obywatelskiej, dwóch Polskiego Stronnictwa Ludowego i jeden z Ruchu Palikota. Ponownym zaufaniem wyborców obdarzeni zostali Wojciech Jasiński, Marek Opioła, Robert Kołakowski, Julia Pitera, Mirosław Koźlakiewicz i Waldemar Pawlak. Po raz pierwszy na Wiejskiej w Warszawie w roli posła pojawią się natomiast Maciej Małecki, Sajak Paweł, Zgorzelski Piotr i Gapińska Elżbieta. Niestety żadnemu z 11 kandydatów z naszego powiatu nie udało się zdobyć mandatu. W Izbie Wyższej Parlamentu, Senacie, zasiądzie Jan Maria Jackowski z Prawa i Sprawiedliwości, który uzyskał ponad 30% poparcie. Przemysław Niechcielski, INFO Płońsk.
Witam. Dzisiaj 9 października, dzień wyborów. Sprawdźmy, co o tym sądzą baboszewianie.
W czwartek 6 października w samo południe na placu 15 sierpnia hejnałem naszego miasta rozpoczęły się obchody upamiętniające 69. rocznicę likwidacji płońskiego getta. Czwarty Marsz Milczenia to wydarzenie, nad którym honorowy patronat objęła ambasada Izraela w Polsce. Jej momentem kulminacyjnym jest modlitwa i złożenie kwiatów w płońskim lapidarium.
Na czwartkową uroczystość oprócz władz miasta i powiatu przybyli również wiceambasador Izraela w Polsce, naczelny rabin Polski, przedstawiciel Żydowskiego Instytutu Historycznego, dziekan dekanatu płońskiego oraz młodzież z płońskich szkół. Miłym gestem skierowanym do gości z Izraela była żydowska pieśń, którą wykonała kapela Ludowego Zespołu Artystycznego.
69 lat temu, może akurat 6 października, choć nie wiemy dokładnej daty, w tym miejscu o tej porze stanęło niemalże 12 tysięcy mieszkańców miasta Płońska narodowości żydowskiej. Współbracia, sąsiedzi, których płońszczanie z okien, z ukrycia żegnali.
Dyrektor Miejskiego Centrum Kultury odczytał również kilka wspomnień z tych wydarzeń mieszkańców naszego miasta. Następnie w absolutnej ciszy wszyscy uczestnicy uroczystości przeszli ulicą Warszawską do miejsca poświęconego martyrologii płońskich Żydów. Przed lapidarium Młodzieżowa Orkiestra Dęta odegrała hymny narodowe Izraela i Polski, po czym burmistrz Płońska Andrzej Pietrasik rozpoczął okolicznościowe przemówienie.
W dniu dzisiejszym, że nie potrafimy tego powiedzieć tak wprost, jak to było, to powiedzieliśmy, niech to będzie marsz milczenia. Niech każdy sobie, mając wiedzę o tym, jak to było, przechodząc od tych miejsc i tymi ulicami, których pędzono polskich Żydów, przypomni i wyobrazi sobie, jak ta sytuacja wyglądała w rzeczywistości.
Wiceambasador Izraela natomiast przypomniał historię swojego narodu, skupiając się głównie na relacjach polsko-żydowskich.
אני סבור שפרנסי העיר היו שותפים לתחושת האלמנות.
Wierzę, że mieszkańcy miasta dzielą wraz ze mną to poczucie żałoby i utraty.
אני מאמין שהם מכירים בייחודה של התרבות היהודית ששגשגה כאן, ובתרומתה להיסטוריה של פולין.
Jestem przekonany, że cenią bogatą kulturę żydowską, która tu rozkwitła i znają jej wkład w historię Polski.
הם חשים בחלל שנוצר עת נכרתו היהודים מפה בברבריות בידי הגרמנים.
Podobnie jak ja, są świadomi tej strasznej pustki, powstałej po bestialskim wymordowaniu Żydów przez Niemców.
Głos zabrał jeszcze wicestarosta Andrzej Stolpa, który przyznał, że nazwa tej uroczystości jest bardzo trafna, gdyż brakuje słów, by wyrazić ból po stracie tylu tysięcy naszych współbraci z Płońska i powiatu płońskiego. Po przemówieniach modlitwę ekumeniczną poprowadzili wspólnie naczelny rabin Polski Michael Schudrich i dziekan dekanatu płońskiego ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski. Następnie pod pomnikiem Żydów polskich pomordowanych w latach 1939-1945 złożono kwiaty i zapalono znicze. Jak poinformował dyrektor Miejskiego Centrum Kultury, w płońskim lapidarium zamontowano nową pamiątkową tablicę, którą jest symboliczna księga.
I ta książka jest otwarta w połowie. Zatrzymała się właściwie na roku 1942, kiedy Zniknęła z Płońska społeczność żydowska. Tą drugą część książki dopiszecie wy, młodzi obywatele Płońska, uczniowie. Będzie to inna historia, historia przyjaźni.
Burmistrz Płońska zapowiedział jeszcze, że być może już za rok Marsz Milczenia składał się będzie z jeszcze jednego elementu.
Prawnik z Nowego Jorku prosił mnie, że jeżeli będzie taka możliwość, chciałby ufundować tablicę na dworcu kolejowym w Płońsku upamiętniającą fakt, że z tamtego miejsca byli wywożeni, że stamtąd to był już ten ostatni styk z Płońskiem, ostatni styk z miastem, w którym płońscy Żydzi żyli. Ja tę jego prośbę myślę, że w ciągu najbliższego roku spełnię.
Dla naszych gości z Izraela płońskie uroczystości okazały się niezwykłym przeżyciem.
Jestem bardzo wzruszony, ponieważ to jest tutaj w naszym marszu był taki cały reprezentacja całej społeczności tutaj w Płońsku. Był burmistrz, starosta, ksiądz, młodzież. I to dla mnie to jest wielki znak. To nie było tylko nieoficjalne, nie tylko młodzieży, ale taki wszyscy razem. Ponieważ tutaj przez wiele wieków mieszkaliśmy tutaj razem. Połowa Żydzi, połowa nie Żydzi. I teraz to jest nasz wspólny obowiązek pamiętać tych, którzy już nie żyją.
W ramach czwartego Marszu Milczenia w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Płońsku odbył się jeszcze koncert jazzowy Grzegorza Rogali pod tytułem Enthusiasm. Podczas blisko półtoragodzinnego występu płońszczanie usłyszeli zarówno muzykę żydowską, jak i polski folk. Przemysław Niechcielski, INFO Płońsk.
W piątek i sobotę w hali sportowej w Płońsku odbywały się 81. Mistrzostwa Polski Seniorów w podnoszeniu ciężarów. Ta niezwykle prestiżowa impreza przywiodła do naszego miasta światowej sławy ciężarowców oraz działaczy sportowych. Ponadto za uzyskanie tytułu mistrzowskiego zawodnicy otrzymali prawo do udziału w przyszłorocznych Mistrzostwach Świata w Paryżu.
Podczas uroczystego otwarcia mistrzostw głos zabrał burmistrz Andrzej Pietrasik, przypominając sportowe osiągnięcia miasta i wyrażając radość z faktu goszczenia imprezy w Płońsku. Przywitał też gości oficjalnych na czele z podsekretarzem stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki Tomaszem Półgrabskim, sekretarzem generalnym Polskiego Komitetu Olimpijskiego Adamem Krzesińskim, generałem brygady dowódcą garnizonu Warszawa Wiesławem Grudzińskim, wiceszefem Departamentu Sportu Wyczynowego Ministerstwa Sportu i Turystyki Wojciechem Wasiakiem, wysłannikiem Klubu Polska Londyn 2012 Marianem Szczechowiczem oraz prezesem Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów Zygmuntem Wasielą, dla którego płońskie mistrzostwa to przegląd polskich asów atutowych przed Mistrzostwami Świata w Paryżu.
W tegorocznych Mistrzostwach Polski bierze udział około 130 zawodników. Są to najsilniejsi, najlepsi zawodnicy naszej dyscypliny. To są kwalifikacje do Mistrzostw Świata, które za miesiąc odbędą się w Paryżu.
Dla nas bardzo ważny start i ten start tutaj dzisiejszy w Płońsku i ten start w Paryżu, bowiem są to kwalifikacje do Igrzysk Olimpijskich w Londynie. I chciałem tutaj powiedzieć, że po pierwszej rundzie kwalifikacji nasza reprezentacja Polski zajmuje drugie miejsce tuż za Chinami. Mówię o kwalifikacjach męskich. Chcemy zdobyć na tych Mistrzostwach Świata 6 kwalifikacji i spośród tych zawodników tutaj startujących dzisiaj w Płońsku na Mistrzostwach Polski, najlepsi wytypowani przez trenera kadry, zaakceptowani przez Polski Związek Podnoszenia Ciężarów i Ministerstwo Sportu i Turystyki, pojadą na Mistrzostwa Świata do Paryża.
Następnie przy dźwięku hymnu narodowego biało-czerwoną flagę wciągnął na marsz Adrian Zieliński. Podniosłym akcentem uroczystości była również dekoracja zasłużonych ze środowiska sztangi wysokimi odznaczeniami państwowymi przyznanymi postanowieniem prezydenta RP Bronisława Komorowskiego. Złoty Krzyż Zasługi z rąk Tomasza Półgrabskiego otrzymał Adrian Zieliński, mistrz świata z 2010 roku w wadze do 85 kg. Krzyżami kawalerskimi Orderu Odrodzenia Polski udekorowano Dominika Mikołajczyka, trenera Tarpana Mrocza oraz Mirosława Chorosia, trenera kadry narodowej mężczyzn. Uchwałą zarządu związku odznaki Zasłużony Działacz Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów otrzymali generał brygady Wiesław Grudziński, wspierający sztangistów Legii, oraz Leszek Gawarecki, działacz i sponsor Mazowii Ciechanów. Wreszcie specjalny honorowy medal i dyplom Europejskiej Federacji Podnoszenia Ciężarów otrzymał fotoreporter Jan Rozmarynowski, dla którego Mistrzostwa Polski w Płońsku były 50., które fotografuje. Na zakończenie oficjalnego otwarcia wystąpił jeszcze Ludowy Zespół Artystyczny Płońsk. Wielu płońszczan zastanawia fakt, jak to się stało, że tak prestiżowa impreza odbywała się akurat w Płońsku.
To nieprzypadkowo, ponieważ Płońsk słynie z dobrej organizacji imprez sportowych i w pewnym momencie zamarzyło nam się, aby również zagościły ciężary w Płońsku. Ja myślę, że w przyszłości będziemy tutaj również tworzyli sekcję podnoszenia ciężarów. Na ten temat żeśmy nawet wstępnie rozmawiali z panem burmistrzem, dlatego jest to promocja jakby ciężarów w tym mieście. Poza tym bliskość Warszawy, dogodne połączenie, warunki, jakie nam tutaj miasto zaproponowało, stworzyło. Zresztą sama impreza przebiega znakomicie, tutaj nie ma żadnych problemów organizacyjnych, jest przygotowana profesjonalnie, dlatego sądzę, że w przyszłości jeszcze o Płońsku usłyszymy nie tylko w polskich ciężarach.
Po takich słowach prezesa Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów zapewne ciężko nam płońszczanom ukryć dumę. Jednak od kompromitacji byliśmy o włos, gdyż dopiero w dniu rozpoczęcia mistrzostw brama wjazdowa do obiektów MCSiR została otwarta. Do tej pory nie wiadomo, kto, dlaczego i na jak długo ją otworzył.
Nie wiem oficjalnie, Wiemy, że została otwarta. Nie wiem, kto otworzył i nie wiem, czy jest na stała. Wiem, że sprawa jest w pierwszej instancji w sądzie. Sąd nakazał otworzyć bramę, ale byłbym szczęśliwy, gdyby brama została otwarta nie w wyniku wyroku sądu, tylko z dobrej woli.
Sobotnie spotkanie Tęczy 34 Płońsk z Koroną Szydłowo obfitowało w kartki i to zarówno żółtego, jak i czerwonego koloru. Obie drużyny zakończyły mecz w dziesiątkę, ale na szczęście tęczowym udało się wygrać. Po zaciętej grze nasza drużyna pokonała Koronę 3-1.
Na trybunach z racji niesprzyjającej pogody pojawiło się niezbyt wielu widzów, a sam mecz nie był zbyt porywającym widowiskiem. Prowadzenie dał Tęczy Jakub Swinarski, jednak płońszczanie nie cieszyli się nim zbyt długo, gdyż bramkę z rzutu karnego dla Korony zdobył Łukasz Kasiorek. W 15 minucie meczu za symulowanie faulu żółtą kartką ukarany został Paweł Podlewski z szydłowskiej drużyny. Fakt ten rozzłościł zawodnika, który w kierunku arbitra powiedział o kilka słów za dużo, za co otrzymał czerwony kartonik. Od tego momentu piłkarze gości grali w dziesiątkę.
Zbyt ostro, bo ten karny powinien być, a to, że skwestionowałem jego wypowiedź, to powinna być żółta, ale nie, no, że od razu czerwona. To takie coś.
Czujecie się pokrzywdzeni jako drużyna?
No tak, bo karny na 1-1 to znowu otwiera mecz, nie? A jesteśmy Beniaminkiem i próbujemy grać na utrzymanie.
Tęcza również otrzymała swoją szansę z rzutu karnego, którą pewnie wykorzystał Mariusz Unierzyski. Wynik jeszcze przed przerwą podwyższył Jakub Swinarski i płońszczanie wygrywali już 3-1. Tak zakończyło się to spotkanie, jednak należy jeszcze dodać, że tęczowi również zeszli do szatni tylko w 10. Dwie żółte kartki otrzymał Maciej Kowalik.
Pierwsza kartka została dana mi niesłusznie według mnie, dlatego że wyskoczyłem do głowy, zawodnik przeciwnej drużyny zrobił krzesełko, wpadłem na niego. To powinna być kartka dla niego za krzesełko zrobione, bo to jest niesportowe zachowanie. Sędzia zrobił inaczej, podyktował dla mnie żółtą kartkę. Stały fragment dla nich. Nie wiem, druga żółta kartka to może był faul, bo atak był od tyłu, chociaż dziubnąłem piłkę, ale decyzja należy do sędziego. Tak zadecydował i zostałem ukarany czerwoną kartką.
Lista kartkowiczów jest jeszcze dłuższa. Żółtymi kartonikami ukarani zostali jeszcze Karol Załustowicz i Mateusz Iwanicki. Sobotnia wygrana tęczowych to już druga w tym tygodniu, gdyż w środę nasza drużyna w ramach rozgrywek Pucharu Polski pokonała Tęczę Łyse 2-1. Nie był to jednak łatwy mecz, bowiem rywale płońszczan prowadzili do przerwy 1-0. Bramki dla Tęczy zdobyli Mariusz Unierzyski i Robert Jadczak. Dziś już wiemy, że na dalszym etapie tych rozgrywek nasi piłkarze zmierzą się z ligowym rywalem minionej kolejki, Koroną Szydłowo. Ponadto przed naszymi piłkarzami jeszcze jeden nie lada sprawdzian. W czwartek w samo południe na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej 3 w Warszawie Tęcza zmierzy się ze stołeczną Legią. Z jakim nastawieniem jadą tam nasi piłkarze?
Zmierzyć się z utytułowanym przeciwnikiem, ale też sprawdzić samego siebie, jak wygląda gra w Ekstraklasie, jak tam porusza się piłka po boisku, poprawić swoje błędy w grze, podpatrzeć zawodników klasy najlepszej w Polsce, bo Legia dla mnie jest najlepszą drużyną na razie.
Co więcej? Sprawdzian głównie.
Zakończyły się oficjalne obchody 30-lecia istnienia parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku. Ich ostatnimi akcentami było wydanie książki o zmarłym przed rokiem jej drugim proboszczu, księdzu kanoniku Mirosławie Tabace, spektakl Rycerz Niepokalanej oraz niedzielna msza święta pod przewodnictwem prymasa seniora kardynała Józefa Glempa i biskupa płockiego Piotra Libery.
Prymasa seniora witano w Płońsku z największymi honorami. Dzieci, młodzież i dorośli przedstawiciele parafii powitali gościa chlebem i solą oraz kwiatami. Po krótkim odpoczynku na plebanii w programie wizyty dostojnego gościa znalazł się dodatkowy punkt. Ksiądz kardynał odwiedził pacjentów zakładu opiekuńczo-leczniczego mieszczącego się w domu parafialnym. Następnie uroczystą procesją z plebanii do kościoła przy dźwięku dzwonów i młodzieżowej orkiestry dętej z Płońska rozpoczęła się msza święta. Na jej wstępie kardynała Glempa powitał biskup płocki Piotr Libera.
Cieszę się, że ksiądz prymas zechciał przyjąć zaproszenie na to, by przewodniczyć naszemu dzisiejszemu świętowaniu. Bardzo, bardzo serdecznie witam tutaj w Płońsku, na ziemi płońskiej. Parafia Świętego Maksymiliana w Płońsku to jedna z największych wspólnot parafialnych diecezji płockiej. Ale przede wszystkim jest to parafia znana z różnego rodzaju inicjatyw. W tej parafii prężnie, dynamicznie działają różnego rodzaju grupy, zespoły parafialne.
Podczas homilii ksiądz prymas nawiązał do początków powstania parafii w pamiętnym 1981 roku. Przypominał, jak trudna była wówczas sytuacja społeczna, polityczna i religijna. Odniósł się do ogłoszonego wówczas w Polsce stanu wojennego oraz dramatycznych chwil związanych z zamachem na papieża Jana Pawła II i śmiercią prymasa Wyszyńskiego.
To wszystko czasy, które dzisiaj należy wspomnieć, żeby nasze dziękczynienie Panu Bogu, jakie Jemu składamy za te 30 lat powstania parafii, żeby były dla naszego umysłu bardziej wyraźne. Tu czasu i łaski nie marnowano. Powstały dzieła, które nie tylko umożliwiają godny kontakt z Bogiem, które pozwalają na oddawanie czci i uwielbienia Bogu, ale także umacniają wspólnotę, która jednoczy przy Chrystusie, umie wchodzić w rzeczywistość doczesną.
Po Komunii Świętej odśpiewano uroczysty hymn Te Deum, który miał być dziękczynieniem za tyle lat istnienia wspólnoty.
Tuż przed błogosławieństwem proboszcz parafii ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski prosił prymasa seniora, aby ponownie zawierzył parafię miłosiernemu Bogu przez pośrednictwo Matki Bożej i patrona świętego Maksymiliana Kolbego. Dziękując hierarchom za obecność na jubileuszu, zaznaczył, że jest to dzień wdzięczności, dumy i pamięci o tych, którzy tworzyli parafię i wznieśli dla niej świątynię. Wymienił twórcę parafii świętej pamięci księdza Romualda Jaworskiego, swojego poprzednika świętej pamięci księdza Mirosława Tabakę oraz zaangażowanych w dzieło tworzenia wspólnoty płońskich parafian. Po zakończeniu mszy świętej na schodach kościoła wykonano jeszcze pamiątkowe zdjęcie z księdzem prymasem, który rozpoczął krojenie jubileuszowego tortu dla wszystkich przybyłych na uroczystość. Kardynał Glemp złożył również życzenia płońskiej parafii.
Żeby dalej ten duch trwał, duch energii, duch wierności, duch solidarności. I ziemia płońska, która wydała dużo ludzi, niech dalej kształci młodzież odważną, dobrą, kochającą zasady, według których trzeba żyć. Myślę, że w ten sposób tworzymy Polskę.
W czwartek 13 października o godzinie 17 w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia odbędzie się inauguracja roku akademickiego Płońskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Gościem specjalnym będzie dziennikarka Małgorzata Niezabitowska. Dzień później na godzinę 18 zapraszamy do Galerii P na wernisaż Martwa Natura i Kwiaty. Swoje obrazy zaprezentują uczennice profesora Aleksandra Turka, Barbara Bieńkowska, Jolanta Kurzela i Bożena Woźniak. Natomiast w najbliższą niedzielę 16 października o godzinie 10 w hali sportowej w Płońsku rozpocznie się ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego. W najbliższy piątek będziemy obchodzić Dzień Nauczyciela. Z okazji tego święta całemu gronu pedagogicznemu z powiatu płońskiego życzymy dużo zdrowia, energii i wytrwałości, abyście mogli w pełni realizować swoje plany życiowe i zawodowe. No i oczywiście zadowolenia z uczniów. Kolejne wydanie INFO Płońsk już w najbliższą środę. Do zobaczenia.